Dzień dobry, nazywam się Agata Wiatrowska i to jest mój podcast Z Wiatrem w grzywie, w którym opowiadam o rozwoju i o tym, co on może wnieść w Twojej codzienności. Dzisiaj ruszamy z archetypem wiedźmy. To jest archetyp, można powiedzieć, który się pojawia, jak jest się już starszym. Nie musi to być jakoś, że tak powiem, <laughs> bardzo duża starość, ale z logiki wiedzenia wynika, że potrzebna jest już pewna dawka doświadczeń życiowych, żeby uruchomiła się pewna życiowa mądrość. Nie chcę tutaj jakoś bardzo tego określać wiekowo, ale myślę, że pierwszą szczeliną do tego archetypu są okolice 30 lat u kobiet, dlatego między innymi droga kobiety jest po 30 roku życia. I oczywiście nie jest to matematycznie, chodzi bardziej o takie doświadczenie, które uważam, że jest kluczowe dla uruchomienia tych pokładów. Doświadczenie pierwszej straty i doświadczenie tego, że życie nie ułoży się tak, jakby się chciało, otwiera te możliwości. Ja czasami słyszę, jak doświadczamy pewnych procesów, doświadczamy na warsztatach pewnych wglądów, pewnej ulgi, którą one przynoszą, olbrzymiej, pojawia się taka myśl, och, jak cudownie by było, żeby tego uczyli w szkołach i żeby o tym wiedziały już nastolatki. Nie. <laughs> Nie da się tego uczyć w szkołach i nie da się tego nauczyć nastolatek. To jest przestrzeń, która się otwiera z dojrzałością. Nie da się jej otworzyć wcześniej, bo tam się czasami w takim myśleniu ukrywa taka tęsknota za tym, że to mogłoby zapobiec pewnym rzeczom. Mądrość uruchamia się poprzez często trudne doświadczenia, a nie poprzez unikanie ich, co nie oznacza oczywiście wpadanie do wszystkich dołów. To tak, żeby to trochę tak czasowo i przestrzennie ustalić, czym jest w ogóle archetyp wiedźmy. Hasła takie kluczowe to oczywiście intuicja wielopoziomowa, jeszcze do tego wrócę, wglądy, transformacja, mądrość, świadomość, bardzo duży kawałek, cień, czyli to, co nie chce się pokazać świadomości na początek. Wiedźma umie gadać z cieniem, nie boi się go, to jest jej obszar. Porównam to, bo jeszcze nie mówiłam o archetypie królowej. Wiedźma przede wszystkim działa do wewnątrz, czyli interesuje ją to, co w środku człowieka, świat wewnętrzny. To jej sfera działania. Królowa działa zewnętrznie, łącząc często archetyp wiedźmy z tym, żeby coś zrobić w świecie. Gdyby wiedźma mogła powiedzieć jako archetyp, powiedziałaby: widzę to, czego inni boją się zobaczyć Zmieniam cień w mądrość. Pewnie bym dodała, że uruchamiam energię, która się ukrywa w cieniu. Ten archetyp pomaga łączyć świat widzialny i niewidzialny, uczy tego, że ciemność nie jest wrogiem, tylko jest miejscem właśnie dojrzewania. Jest to archetyp bardzo dużej pokory wobec świata wewnętrznego, bo jest to kraina też dużych niebezpieczeństw. Rozłóżmy trochę ten archetyp na drobny. Moc archetypu. Co to oznacza w różnych obszarach? W percepcji, czyli w takiej jakby co dostrzegam, to jest oczywiście wgląd, łączenie wzorców, kropek, ukrytych znaczeń, łączenie obszarów, które oczywiście wykraczają poza logikę. Ograniczenie się do logiki to śmiech dla archetypu wiedźmy. Cała masa rzeczy jest połączonych, których logicznie wytłumaczyć się nie da. Energetycznie odczytywanie energii sytuacji, wyczuwanie, że coś się może zaraz wydarzyć. Oczywiście to jest połączone z intuicją, która ma wiele warstw. Ma taką warstwę podstawową głosu, przeczucia, ale to jest najwcześniejszy element intuicji. On się rozwija poprzez głębokie rozumienie siebie i doświadczanie swoich konfliktów, swoich wielogłosów. Dopiero wtedy intuicja staje się dojrzała i wyrafinowana. Intuicja nie jest głosem znikąd, już w tym takim głębszym rozumieniu. Intuicja nie boi się podważenia, scenariuszy odwrotnych, bierze to wszystko pod uwagę, a i tak wychodzi z tego intuicyjny ruch. Z tej intuicji też wynika bardzo duże rozumienie działania w zgodzie z rytmem i naturą rzeczy. No i oczywiście obszar transformacyjny, główny obszar mocy wiedźmy, wydobywanie z bólu sensu i siły, widzenie potencjału tam, gdzie inni go zobaczyć nie mogą, wspieranie naturalnych procesów czyszczących. Jak każdy archetyp mamy cienie. Nadmiarowa wiedźma może się w różnych obszarach przejawiać, ale to może być nadmierny intelekt, poznanie jakiegoś wglądu o rzeczywistości i teraz tak szafowanie nim na lewo i prawo, które się może pojawiać, nie wiem, w diagnozowaniu ludzi, czy tego chcą, czy nie. Takim trochę obnoszeniu się z tym wglądem, który nawet jak ma dobre intencje, to może być odbierany jako pewien rodzaj wyższości. To często wynika z entuzjazmu, bo wglądom towarzyszą dosyć <laughs> duży entuzjazm i chciałoby się tak, żeby każdy się tego dowiedział, ale to jest nadmiarowy przerost tego archetypu, ponieważ do wiedzy od wewnątrz dochodzi się od wewnątrz, a nie dlatego, że ktoś wylewa wiadro mądrości na głowę.
I zrównoważony archetyp wiedźmy to wie. Niedomiar, czyli tak brak rozwiniętego archetypu wiedźmy, bym powiedziała głównie to są wszystkie sytuacje usztywnienia psychicznego albo tożsamościowego, czyli ktoś utyka w roli, utyka w sposobie funkcjonowania. To jest archetyp, który jak żyje wewnętrznie, non-stop właściwie podważa rzeczywistość i udostępnia nowe wglądy. To jest jak podróż na odkrywanie nowych lądów, która się nigdy nie kończy. Jeśli jest jakaś chęć, żeby jednak tą rzeczywistość i opis jej usztywniać, czyli wziąć jakiś kawałek mądrości i już powiedzieć tak jest, tak ten świat rozumiem, to to jest niedomiar wiedźmy. Wiedźma by nigdy tak nie zrobiła. Archetyp wiedźmy wie, że może chwilę przed śmiercią dotknie rozumienia absolutu. I oczywiście to jest żart z tym rozumieniem absolutu. Chodzi bardziej o stan obcowania ze skomplikowaniem świata wewnętrznego i jeszcze wobec skomplikowania świata zewnętrznego. Skazuje obcowanie z tajemnicami raczej na momenty poczucia wiedzenia niż jakąkolwiek stałość. Tak? Czyli psychika, która się tak już wiem, jak jest, to zamyka te oddziaływanie. No i oczywiście jeszcze taki cień, który tak się zastanawiam, jak to nazwać, żeby tak oddać tego esencję. Pewien rodzaj odlotu, bym powiedziała. Cień jako odlot. Wiedźma taka odleciana. I to są sytuacje, w których jest się takim przeduchowionym. Z angielskiego jest na to określenie, nawet jest dosyć dobrze przebadane, spiritual bypassing, czyli omijanie duchowe. Jest to rodzaj życia w takim ubranku wiedźmowym, w którym to się niejako właśnie tymi wszystkimi tajemnicami zajmuje, ale jest to na przykład na grubo odcięte od świata emocjonalnego. I tu nie ma często złych intencji. Jest ten rodzaj funkcjonowania jest często posttraumatyczny, czyli rozwija się w bardzo unikatowy sposób postrzegania świata duchowego, często bardziej rozbudowany niż powiedzmy u standardowego człowieka. Ktoś ma rzeczywiście umiejętność kontaktu bardzo głębokiego i wrażliwego, ale jest to część mechanizmu obronnego, żeby nie dotykać bardzo trudnych emocji czy wewnętrznego cierpienia. I to znowu, z tym się jakoś pracuje krok po kroku, żeby to integrować. Natomiast jeśli ktoś z tym nie pracuje, tylko tak się rozpędzi w tej wiedźmie na poziomie duchowym bez reszty świata wewnętrznego, bez ucieleśnienia, to oczywiście nie służy długoterminowo.
Archetyp wiedźmy pomaga uczyć się miłości do skomplikowania świata wewnętrznego innych ludzi. Wiedźma nie używa swojej mądrości, żeby się odcinać czy unikać kontaktu, tylko żeby stanąć w tych miejscach wewnętrznie, na tych wewnętrznych skrzyżowaniach obok ludzi, w których ta ciemność ich wewnętrzna utrudnia im kochanie siebie i stać tam w spokoju. To umie ten archetyp. I teraz, tak jak w poprzednich podcastach, patrząc na to, co się dzieje na warsztatach, z czym najczęściej pracujemy, jakie takie wspólne trendy widzę, jeśli chodzi o archetyp wiedźmy, no to jeden trochę, który już zapowiadałam, to jest taka chęć bycia wiedźmą za szybko. Po pierwsze, bez pracy wewnętrznej, której ona wymaga. Jak chce się mieć ten archetyp wiedźmy, to oznacza właściwie pokochanie wiedzy psychologicznej, pokochanie wiedzy terapeutycznej, nieustawanie w doszkalaniu. Jeśli ktoś ma taki przejaw, a on się zdarza, sama go miałam chyba z 6 lat temu, że myślę sobie, a już tak się naszkoliłam, już dosyć jakby tych kolejnych szkoleń. To znaczy, że archetyp wiedźmy się zmęczył, musi odpocząć, ale to się nie kończy w tym miejscu w ogóle. W tym chceniu korzystania z tego archetypu wiedźmy jest czasami taka chęć, żeby szybko i łatwo rozwiązywać różne problemy życiowe swoje i innych. To nie ta droga w ogóle w tym archetypie. Ten archetyp to jest uczenie się obcowania z coraz większym skomplikowaniem, z wielopiętrowością konfliktów wewnętrznych, wytrzymywaniem napięcia sytuacji wewnętrznych nierozwiązywalnych. To nie jest droga do sukcesu i szybkich rozwiązań, co nie znaczy, że z tego miejsca się takich nie ma, ale nie jest to podstawowa esencja tego archetypu. Ta chęć do używania tego wobec innych też jest zupełną odwrotnością im dalej w las, jeśli chodzi o archetyp wiedźmy. Jak myślę sobie o swoim doświadczeniu, to im więcej umiem, mam doświadczenia, tym bardziej zupełnie znika mi pomysł, żeby używać tego poza kontraktem rozwojowym i terapeutycznym. Ja w ogóle nie myślę o tym, że jak kogoś poznaję, to że ja mam coś o nim wiedzieć, albo go jakoś może analizować, albo wchodzić w kontakt, który mi coś powie. Po pierwsze jest to ciężka robota, która wymaga właśnie kontraktu i współdziałania. Nie da się poznać czyjegoś świata wewnętrznego bez jego zaangażowania. Tak to nie działa.
I to, co porównuję czasami na warsztatach, że to jest taka mało romantyczna metafora, ale przyglądanie się swojemu takiemu wewnętrznemu skomplikowaniu to jest tak jakby na dosyć duży stół wyjmować różne kabelki poplątane ze sobą, załóżmy z 5 reklamówek, tak jakbyście sobie wyobrazili takie reklamówki poplątanych kabli i je teraz tak wyrzucamy na ten stół i powoli się różnym rzeczom przyglądamy. I czasami leżą góry tych kabli, jakby mamy świadomość, że tego jest więcej, może pod stołem są kolejne jeszcze reklamówki, a my się przyglądamy akurat dwóm kabelkom, jakiemuś miliprocentowi części świata wewnętrznego. How come można by było tutaj cokolwiek o kimś wiedzieć? To jest real świata wewnętrznego. I tak, czasami przypięcie dwóch małych kabelków w jednym miejscu robi bardzo duży wpływ na rzeczywistość codzienną i samopoczucie. Ale tam jest zawsze więcej. Zawsze. To jeden. Drugi obszar. Wiedźma to droga przez swój cień. Wymaga zwiększania pojemności na obcowanie ze swoim światem wewnętrznym i z jego skomplikowaniem też wewnętrznie. Rozwijaniem tego pojęcia, do którego często wracam w podcaście, swojej intersubiektywności. Ponieważ to wymaga dużo pracy, pracy warsztatowej, pracy w kontakcie profesjonalnym, czyli z innymi ludźmi, ponieważ intersubiektywność rozwija się w kontakcie, nie da jej się rozwinąć tylko samodzielnie, myśląc i słuchając podcastów. Trzeba się spotkać z drugim człowiekiem, bo intersubiektywność rozwija się w sensownym, głębokim kontakcie. To na jakimś poziomie, można powiedzieć, w drogę archetypu wiedźmy ruszają wszyscy profesjonaliści psychologiczni i terapeutyczni, którzy doszkalają swój warsztat. To jest ta droga. No i trzeci obszar, który akurat u moich klientów on się rzadko pojawia, ale czasem jest, zwłaszcza jak pracuję z takim biznesowym klientem, który z założenia trochę czasami bardziej po części praktycznej wiedzy chce się poruszać. Jak sobie pomyślimy o budowie psychiki, no to w psychice mamy świadomość i nieświadomość. Sam cień jest na styku świadomości i nieświadomości. To z takich pojęć jakby jungowskich, ale jakiej modalności myślenia psychologicznego by się nie wzięło, to jakaś forma nieświadomości, instynktowności wewnętrznej jest wszędzie, to jest fakt. Wiedźma lubi i chce zajmować się nieświadomością. To jest ten właśnie między innymi kierunek, który odkrywa bardzo wiele osób uczestnicząc w kursie Kraina Snów, który bardzo polecam. Jest to naprawdę rewelacyjny kurs, który w rzetelny sposób przedstawia, a jednocześnie prosty, co przy Jungu jest ważne, <laughs> Jak można podejść do swoich snów? Jak można z nich skorzystać? To jest między innymi też droga na ożywianie wewnętrznych archetypów wiedźmowych, czyli praca z wewnętrznymi obrazami. Są też inne sposoby na pracę z nieświadomością, relacje chociażby na procesach grupowych. Tam 3, 2, 1 start i mamy zaraz procesy <laughs> nieświadome i przeróżne splątania, ale sny oczywiście też. No dobra, zamykając już i podsumowując, archetyp wiedźmy, przewspaniały, transformujący, wewnętrzny archetyp, który nie boi się wewnętrznej, czasem trudnej podróży. I tym będę powolutku kończyć. Jeszcze tylko krótkie ogłoszenie, jeśli chodzi o rekrutację do szkół facylitatorów. Są dwie szkoły, które prowadzę. Szkoła facylitatorów programów rozwojowych i terapii z końmi i Szkoła Głębokiej Facylitacji, która uczy pracy zarówno 1 na 1, jak i w takim pogłębionym kontakcie z małą grupą, czyli formy, którą ja stosuję na warsztatach, która wykorzystuje uczenie się przez doświadczenie. I to nie jest tylko dla osób, które są zainteresowane końmi czy pracą z końmi, tylko po prostu dla wszystkich, którzy są zainteresowani głęboką pracą z człowiekiem. Mamy końcówkę stycznia. Do obu szkół ruszyły rekrutacje i właściwie w obu szkołach już połowy miejsc nie ma. Także, mimo że ja jeszcze staram się zawsze dorekrutowywać we wrześniu, to nie czekajcie do drugiej połowy roku. Kto się szykuje na te edycje tegoroczne, to już teraz warto myśleć o tym, żeby się zapisywać i startować z rekrutacją. I oczywiście serdecznie zapraszam. To jest już 14. edycja Szkoły Facylitatorów Programów Rozwojowych i Terapeutycznych z końmi. Są to przewspaniałe, intensywne podróże, a Szkoła Głębokiej Facylitacji, sama się temu dziwię, to już trzecia edycja. Jeszcze niedawno ją zaczynałam, a już ruszamy po raz trzeci. Także dołączajcie. I to wszystko na dzisiaj. Uściskuję serdecznie. Niech archetyp wiedźmy ożywa i przynosi to, czego dla siebie pragniecie. Uściski. Pa!